Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym filmie z Age of History dwa. Dziś będziemy sobie grali Irlandią i będziemy próbować podbić całą Wielką Brytanię. Dokładnie tak słyszycie, dokładnie tak. Na samym początku stawmy sobie podatki, tutaj punkty technologii. Dużo trzeba dać w utrzymanie wojska, jak zawsze, bo będziemy toczyć wojny, badania, tutaj wpływy z produkcji, zarządzanie i wpływy z populacji. Przyrost populacji, dokładnie tak. Rozwiążmy sobie wojsko w stolicy, żebyśmy mieli większe przychody. Wielka Brytania wydaje się, no sobie zawsze ona się wydaje taka mała, no bo tak o, patrząc to nie jest jakaś wielka, a tak naprawdę no jest dosyć mocna. Mam nadzieję, że nam się uda. Na początku jeszcze sobie podbijmy takie malutkie wysepki, żeby zawsze mieć jakąś większą, żebyśmy mieć jakieś większe przychody. To nam tylko może pomóc, że mamy takie malutkie wysepki, niż zaszkodzić. I tym jeszcze sobie możemy powiedzieć. I elegancko. No i sobie wyślijmy jeszcze jednostki do stolicy, rozwiążmy, bo jeszcze nam nie będą one potrzebne. I zasymilujmy. Teraz będziemy musieli sobie tak dużo, dużo tych pieniędzy zebrać, żebyśmy mieli czym zaatakować. To mówiłem, to jest Wielka Brytania. Ona, no, no, no ona jest mocna, no. Trzeba powiedzieć. Da dwieście, no tak z pięćdziesiąt tysięcy będzie nam wystarczyć. Wiem, że to jest dużo, dużo, bo jeszcze nawet mamy inflację. To już sobie zacznijmy tworzyć te jednostki. Nasze potężne wojsko. Dobra, <laughs> praktycznie całe państwo mamy już tej jednej prowincji w jednostkach. Wszystko sobie dajmy na razie na jedną prowincję. No, jak tyle jednostek sobie nie da rady, no to nie wiem. To chyba, nie, no, chyba wypowiadamy, nie ma na co czekać. Z tymi sobie weźmiemy pakt i z tymi i z Hiszpanią, bo widzę, że Hiszpania się lubi z Wielką Brytanią. No i chyba lecimy. Tu jeszcze nie będzie źle. O, ale i tak tu mają tyle jednostek, że... Okej, i to sobie wyślimy. A może nie, a stąd zaczniemy ich atakować. O nie, i wiedziałem, że oni będą tu płynąć, ale nie wiem, czy tutaj dziś się dadzą, czy tu. Ale tu musimy lecieć dalej. A powinniśmy sobie dać radę, bo jak nie, to będzie ciężko. Jest, udało nam się, okej. A mamy już tylko dwadzieścia dwa tysiące jednostek. Co jest strasznie mało. Patrząc, że zaczynaliśmy mając czterdzieści tysięcy ponad jednostek, to pokazuje, jak oni są mocni. Już na Londyn idziemy i w głąb już całej tej Wielkiej Brytanii. A w stolicy nic nie mieli, czyli stolicę mamy, to już najważniejsze. Jeszcze najgorzej, jak się okaże, że mają w jakiejś stolicy schowane Nie wiadomo skąd dziesięć tysięcy. Wtedy jest takie... Ja zawsze jak atakuję stolicę, to się boję, że będą mieli jakieś tam jednostki wielkie. Te sobie jednostki wyślę na te wysepki małe. Ej, jeszcze coś tutaj mają. O, i się nie udało. Jeszcze atakują. Okej, jakoś tak sobie wyślimy. Tu się udało. I tak tam mieli, jakim cudem oni mają jeszcze sześćset jednostek na takich wysepkach. Jak to działa? Okej, to już jest końcóweczka praktycznie. Już w ogóle końcówka. Tak, tak, tutaj. I ostatnie dwie. No i pięknie, widzowie. Tylko zobaczmy, czy jeszcze w ogóle będziemy mogli wszystko wziąć, bo to jest też ważne. Bo jak się okaże, że nie możemy wszystkiego. No i tak chyba będzie. Tyle możemy. A już myślałem, że będzie koniec odcinka, bo na to się zapowiadało. I <laughs> tylko teraz będziemy musieli długo czekać, aż wyjdziemy z długu. Zanim my wyjdziemy z tego długu, chociaż już została końcówka, jeszcze trzeba będzie zasymilować to wszystko. Tak szybko nie będzie. Polska sobie przejęła Niemcy. A tak o. Jeszcze tutaj ma jakąś, nie wiem, Łotw. Ona Łotwy podbija? Nie, ona ma chyba jakiś sojusz z Finlandią? Czy co? Chyba że to było po prostu Finlandii. Okej, możemy sobie już to zasymilować. Trochę tego będzie. Do asymilacji. Że niby takie małe państwo. Tyle ma tych do asymilowania. Tak dużo ma tych prowincji. Takich malutkich. Czechy coś wjeżdżają w Polskę z Ukrainą. Zróbmy sobie gdzieś tak ze sto tysięcy pieniędzy. Miejmy. Okej, sobie zacznijmy tworzyć te jednostki. Nie powinni mieć za dużo tych jednostek, ale nigdy nie wiadomo. Jakoś tak sobie dajmy. Okej, może to sobie wyślimy tyle. Chyba możemy powiadać. Oby się udało. O, poczekajmy, może niech oni nas zaatakują. Czy będą mieli coś? No to wygląda, że nie. Uuu, jak dużo mają. Mimo że są tacy mali. To sobie specjalnie stworzyłem, żeby te wszystkie wysepki małe zaatakować. Elegancko to wygląda. To sobie wyślimy, nie wiem, tutaj. Jeszcze nam zostanie ostatnia wysepka. I uwaga. <sighs> Jeszcze tak nie uwaga, że koniec, tylko zobaczmy, czy możemy sobie wziąć wszystko. Ale tak, chyba możemy wszystko. Jest. Dobra. Mam nadzieję, że wam się, widzowie, podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Wbijajcie naszego Discorda.
Subskrybujcie. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!